Dzień dobry, witam serdecznie. Jest nowość, na którą długo czekaliśmy. J T S BRAWn. Konkurencja dla A E A, Bullpupa, Challengera tego zwykłego. Jest to, można powiedzieć, praktycznie ten sam karabinek z kilkoma a, fajnymi innymi rzeczami, e, które zaraz e, przedstawię. Więc tak, wielkościowo i wagowo mniej więcej to samo co Bullpup Challenger. Kartusz też możemy tutaj pompować do trzystu bar i na plus mamy regulator ciśnienia i manometr od regulatora ciśnienia, gdzie widzimy ustawienie na regu. E, kolejną fajną rzeczą jest manometr z przodu. Jak strzelamy, widzimy stan ciśnienia w kartuszu. Możemy go przestawiać z lewej strony na prawą, dzięki czemu nie będziecie schodzić poniżej wartości regulatora, będziecie wiedzieli, kiedy trzeba dopompować karabinek. Kolejnym plusem jest już spust kasetowy, który nie najgorzej chodzi, jeżeli chodzi o, o sam spust, nie najgorzej chodzi spuścik. Jest kasetowy, można go sobie jeszcze lepiej ustawić, blokada spustu. E, fajna baka policzkowa, duża, drewniana, fajnie wykonana, możemy ją jeszcze tutaj sobie przestawić. Nie, ona jest na śrubach po prostu wkręcona, ale jest na tyle duża, na tyle dyspozycyjna, że każdy się do niej złoży. I na plus na pewno e, przeładowanie. Zobaczcie. Przeładowanie chodzi po prostu idealnie. E, co jest jeszcze fajnym plusem? W kołnierzu już mamy gwint. E, przepraszam, w kołnierzu mamy tłumik. Widzimy, już jest wyciszony ten karabinek. A dodatkowo tutaj odkręcamy sobie e, gwint pod tłumik. Normalnie, zobaczcie, długi gwint macie pod jedną, drugą. Bez żadnych przejściówek, bez żadnych kombinacji dodatkowych adapterów. Kupujecie tłumik jedna, druga U N F, zakręcacie i tyle. Weźmiemy pierwszy lepszy tłumik na jedną, drugą, chociażby Tatsu Stonego. No i zobaczcie, idealnie to się zgrywa, idealnie pasuje. No i jest to, że tak powiem, demon energetyczny, tak samo jak A E A Challenger Bullpup, bo tu spokojnie z tej wiatrówki po odblokowaniu z tego karabinka, jeżeli by ktoś chciał rejestrować, możecie osiągnąć, e, możecie osiągnąć dziewięćdziesiąt dżuli w pięć i pół kalibrze. I teraz słuchajcie, w sześć trzydzieści pięć to już się robi pod sto pięćdziesiąt dżuli, w siedem sześćdziesiąt dwa to już się robi pod dwieście dżuli i od sześć trzydzieści pięć, kaliber sześć trzydzieści pięć i siedem sześćdziesiąt dwa ma dostosowaną lufę pod slug i możecie strzelać ze slugów, więc a karabinek jest w kwocie dwa i pół tysiąca złotych.
Więc jest fajną konkurencją dla A E A na rynku. Jest naprawdę e, kawał fajnego po prostu sprzętu, ładnie wykonane drewienko. Tutaj ma ryflowania antypoślizgowe, a to też jest fajne na plus. Tu ma ryflowania i ma anatomicznie takie lekkie tutaj wyżłobienia pod chwyt, więc dość fajnie się go trzyma. I tu możecie go sobie w pozycji, jak strzelacie na przykład, a dajmy na to tu, to drugą ręką jeszcze możecie sobie przez jakiegoś bipodu i tak dalej podeprzeć tutaj w ten sposób osady. No i ten manometr też kapitalne rozwiązanie. Prosty, solidny, z regulatorem ciśnienia karabinek, więc taki trochę bym powiedział dosłownie Challenger, troszkę e, pomysłowo rozwiązany w kilku kwestiach e, troszeczkę lepiej, a tak tu kartusz, te Power Plenum, to wszystko to jest prawie mm, identyczne. Fajna cena, moim zdaniem będzie to numer jeden, jeżeli chodzi o silne, najmocniejsze bullpupy. I co jest też bardzo fajne, z J T S A pojawią się na naszej stronie niedrogie śruty, a bardzo dobre. Zobaczcie sobie jakość tych śrutów. To jest typowy grzybek siedem sześćdziesiąt dwa. Zobaczcie, jak on jest wykonany. On jest wykonany jak J S B. I pan Tomek, z którym współpracuję, nasz rusznikarz, właśnie powiedział mi, żebym się zaopatrzył w te śruty, bo są doskonałe, jeżeli chodzi właśnie o e, jakość, cenę, czyli paczka już teraz nie będę strzelał, ale około tam chyba trzydziestu do trzydziestu pięciu złotych kosztuje, a ma jakość J S B, także bardzo dobre śruty. No i przystosowane do tych luf. W kalibrze pięć i pół używacie normalnych śrutów i możecie uzyskać, jakbyście chcieli rejestrować e, taki karabinek, około dziewięćdziesiąt dżuli to tak z tego karabinka. Jeżeli chodzi o sześć trzydzieści pięć i siedem sześćdziesiąt dwa, no to są o wiele wyższe wartości i to są wartości takie same jak w przypadku A E A. Także A E A ma e, fajną konkurencję na rynku, no bo ten karabinek i ten Challenger Bullpup, no to bardzo podobne, a tutaj widzieliście, jakie są, e, powiedzmy na plus zmiany, jeżeli chodzi o J, J T S A. E, są u nas już też większe kalibry, czyli sześć trzydzieści pięć, siedem sześćdziesiąt dwa, a jeżeli chodzi o, o J T S A, i też rzucimy na stronę, e, właśnie te pelety, ten śrucik. Także czekajcie, a jak ktoś chętny, zapraszam do kontaktu. Jest regulator ciśnienia, więc regulator trzeba zaingerować, żeby zmienić, e, wartość energetyczną, jakby ktoś chciał rejestrować, ale to powinien robić rusznikarz, ale z tyłu też jest dostęp do sprężyny, e, zbijaka i w zestawie po prostu są dwie tuningowe sprężyny, przepraszam, jedna tuningowa, a jedna normalna limitowa polska sprężyna i z tyłu jest dostęp, tak jak w każdym tam Snow Peaku czy, czy innym karabinku widać tutaj dużą śrubę i tutaj jest napięcie, e, sprężyny zbijaka. Generalnie trzeba tylko, e, wyciągnąć kawałek karabinek z osady, żeby mieć dostęp, e, i duży śrubowkręt płaski.
Także to tyle, jest nowość, jest u nas na stronie. Jak ktoś ma więcej pytań, zapraszam, więcej powiem o tym karabinku, a jeszcze więcej o nim może powiedzieć Marcin. Także już niebawem zrobimy jakąś rozbiórkę na kanale i wrzucimy filmik z testów. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, hej!